Dawno dawno temu jeden mag stworzył 5 magicznych patelni, które służyły do walki z siłami neutralnymi, czyli dobrem i złem, ale pewnego razu ktoś je okradł. Przez nieuwagę zostawił jedną z pięciu i to zaczynamy. Gothic i magiczne mistyczne patelnie. Gdzie są cztery patelnie? Hej kolego, chcesz kupić cztery magiczne, mistyczne patelnie wszelkiego zła? Nie, właśnie szukam czterech magicznych, mistycznych patelni czystego zła. Aha, no to cześć, nara. Hej, jestem Wrzot, mam na sprzedaż cztery magiczne mistyczne patelnie czystego zła, dam ci za nie 40 zł, będę się targował 30 i nie więcej, przecinek 10 zł, nie 5 zł, dam złamany grosik z wesołego miasteczka. O, dobra, okej, nara, nara.
It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ.